Zaczekam chwilę lub dwie i nie chcę.
Gdzie są gołty? Na dole ich nie ma, na górze są, mają pierwsze miejsce. Wczoraj udało się zdobyć lidera, a dzisiaj zrobimy wszystko, żeby tego lidera utrzymać, ale nie wiem, czy to będzie łatwo, bo gramy dzisiaj z Aston Villą, dobrą drużyną, gramy z Crystal Palace i z Chelsea. I choć Chelsea gra naprawdę dobrze w naszym świecie tutaj, w poprzednim sezonie również, to Aston Villa jest osiemnasta i póki co im nie idzie i Crystal Palace jest szesnaste, więc tutaj może być ciekawie. Nie pobijemy tego meczu, co będzie co był wczoraj, więc zapraszam go obejrzeć, ale za to dzisiaj zagrała wszystkie mecze Adolfo Dybala, no i te mecze mam nadzieję, że będą równie dobre. To jest skład na Aston Villa. Jeszcze żebym nie zapomniał, tutaj Trent poprosił mnie, żebym wysłał go na wypożyczenie, ale tu ma jakiś kontrakt wysłany, więc go anuluję i wysyłam go na listę wypożyczeń. Może na pół roku uda się go wysłać w zimę. Jest Matty Cash. No Aston Villa to bardzo dobra drużyna, musimy to wykorzystać, bo w lidze im nie idzie, a nam idzie. I to dobrze. No chyba, że dzisiaj znowu będzie jakieś kurwa fiku miku. Tomiksowski jest Nartosz, ale w ogóle niecelnie. Oj, <laughs> ale pudło. Ależ dobra piłka, wychodzi świetnie Tomiksowski. Strzelam, pusta bramka. Nie ma, nie ma, nie ma. Ależ to było dobre, na Bosaka świetnie zagranie, ale kurwa. Ależ teraz będzie okazja, Krzysiu na Bosaka, na Bosaka! Nie trafia w bramkę. Powiem szczerze, nie jest to ciężki mecz. Prawie cały czas mam piłkę, cały czas mam jakieś akcje, ale brakuje wykończenia gdzieś tam ostatniego podania. Tracę piłkę pod polem karnym i zero zero. Dobrze, to Miksowski jest. Krzysiowski, ile i Miks! Wyjebał się. Wchodzi Felipe Santos i oczywiście Juan Szafarana, do tego jeszcze Salientowski i Dejan, Dejan Gawroński. Wow! Dobrze, na szczęście, że gówniany ten strzał. I ma piłkę Szafarana, ależ tu jest dużo miejsca. Zagranie do Nartosz, Nartosz, gol! Jeden jest. Jeszcze dobrze by było jeden strzelić, bo cały czas jest niebezpiecznie. No ale niby tak dużo miejsca, tu ledwo ta piłka przeszła od Szafarana do Matty Cash, asystę. <laughs> Cash, naprawdę cię uwielbiam. I nieironicznie, Cash to jest mój ulubiony zawodnik. W tej sytuacji nam dużo pomógł. Znowu Nartoszowski, ale obok. I co jest? Ej, co się stało? Karnego mam? <laughs> Rzut karny! Ja pierdzielę, karny, bo mnie chłop skosił. Nie wiedziałem, że to jest możliwe na botach, serio. Chłop tak o postanowił się wślizgnąć i mnie wykosić. No spoko. Zatem Nartoszowski... A, strzelmy w prawo teraz. Kontra Olsen. Nartoszowski? Mamy dwa do zera. No to już chyba można powiedzieć, że trzy punkty są nasze. O nie, będzie... Dobrze, blada, czo jak? Uratował. Zwaliłem w obronie tutaj, moja wina.
I jeszcze na Bosaka leci sam na sam. To może być trzy do zera. Na Bosaka. Ja pierdolę. Takiej łatwej sytuacji nie strzelić, to już hit, naprawdę. Przed całym bramkarzem na Bosaka dobiegłem tyle, ile mogłem. Bramkarz nie wychodził i tak nie ma bramki. Ale mamy dwa zero i tak się kończy ten mecz. I jest naprawdę bardzo fajnie. Nartosz M V P. Czyli zostajemy na liderze i od drugiego miejsca dzieli nas już trzy punkty. To jest już przewaga niezła, a my zagramy teraz z Crystal Palace. szesnaste miejsce. I tutaj ja chciałem dać w końcu szansę Dartelisowi. Wrócił do nas, dawno nie grał, więc w tym meczu zagra na pewno. No nie, na Bosaka ma słabą formę. To później może zastąpi go Bartolini, a na razie wychodzimy takim składem. Krystaliczny Pałac, klub piłkarski kontra Kozy S K. Dobra, jazda. Kasztanki jakieś. Malaga tiki taki i kasztanki. Wow! Jaka dziura! Szkoda, że straciłem piłkę, ale dziura była. Krzysiowski! No i broni bramkarz, jak zawsze. No i oj, Bobrowski nie dosięgnął tej piłki, teraz jest okazja, słupek, pusta bramka, gol jeden do zera. No troszkę tutaj obrona Eze. <laughs> Ez. Eszkieremi robi chłop, ja pierdzielę. No a tutaj no to wszystko zaczęło się od Borysa Bobra, fatalny błąd, nie przeciął tej piłki i przegrywamy. Nartoszowski obok bramki, odwrócony, nie dało się w taki sposób. No tak szczerze jest lipa, trochę przypał. Może Krzysiu strzeli z wolnego? Strzelił! Uff, szczerze nie myślałem, że to leci do bramki, ale wpadło. Dobrze, dobrze, chociaż tyle, mamy remis. Ciężki mecz, fest. Dawaj Krzysiu, jeszcze raz, jeszcze raz, dawaj Krzysiu! Jest, o mój Boże, jest! Strzelił! dwa jeden, wygrywamy po dwóch bramkach Krzysia z rzutu wolnego, ale ta jaka była bramka, to była bramka od poprzeczki. Ej, tutaj trzeba zrobić goal line. Trzeba zrobić goal line, bo no jest bramka, jest, ale tak ledwo, ledwo wpadła, nie? Dobra, zmiana formacji, wchodzi Kamilos, Trent, Wąsik, tych trzech. Ależ wychodzi Krzysiowski, będzie hat-trick! Mamy hat-trick! Wow, wow, wow. Nie wiem, co wy robicie, chłopaki, co wy robicie? Hat-tricka miał wczoraj Nartoszowski, dzisiaj ma Krzysiowski. Niesamowite. Dobry bramkarz. No to koniec, wyjazd, wypad z baru. Najlepszy Krzysiowski, inaczej być nie może. Ocena osiem dziewięć. Fantastycznie. No i można powiedzieć, że uratował na ten mecz, bo było tragedii, dra, dragi, kurwa, bo było tragicznie, ale zmieniło się. Krzysiowski wziął wszystko na swoje barki i wygrał. I mam nadzieję, że weźmie też w kolejnym meczu. Cały czas oczywiście lider, no bo jak wygrywamy, to lider cały czas jest, ale teraz zagramy z piątą drużyną w tabeli, jest to Chelsea.
Chelsea to jest bardzo dobra drużyna, ale uznałem, że nie ma co się jej bać. Nie ma co się jej bać i wychodzimy bardzo ofensywnie. Mam nadzieję, że to się uda. Z Chelsea w poprzednim sezonie grało się mega ciężko. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj, ale oni cały czas są wysoko w tabeli. I w tym sezonie, i w poprzednim też byli. Więc u nas w grze radzą sobie naprawdę nieźle, nie? To co w rzeczywistości. Ale dałem Kunkowi prawie asystę, chyba, chyba Trent. E, tak, to był Trent, ale na szczęście prawie, więc nie ma bramki. Kurwa, Szafaran, ty nic nie potrafisz zrobić. Ja pierdolę, jeszcze prawie mi strzelili. Oj! Ja pierdolę, no co jest z tobą? A, <laughs> dobra, atakuje mnie ta Chelsea cały czas. Powiem szczerze, no gram cały czas tutaj praktycznie na Szafarana, on non-stop piłkę traci. I to mnie in- zaczęło interesować w tym meczu, bo widziałem to też w poprzednich meczach i ja nie wiem, czy tamta strona właśnie to nie jest najsłabszy punkt zespołu, jeden zero. I powiem szczerze, to nie wiem, zawsze po tamtej stronie dzieje się najmniej. Tak odczuwam, że nasz kolumbijski przyjaciel po prostu najczęściej traci piłkę, no. O, teraz dostał piłkę. No i chuj. Kamilos obskoczyłby tego obrońcę. Ile ja już prób, naprawdę, ja próbuję Szafaranem coś pokiwać, coś tego, nic nie idzie. O, i proszę, Santos zrobił to, podał do Nartosza. Ale nic z tego. Ja pierdzielę, zero strzałów. Dobra, wchodzi za Szafarana Jacek Pepson. O kurde, goni Sukina Bosaka ma fajne. To nie, inaczej to robimy. Jacek Pepson na prawo, na lewo Lukas Lexus. I robimy tak, żeby było dwóch napastników. Goni... Kurde, czemu ja nie zauważyłem, że Goni Sukina Bosaka ma taką dobrą formę, to żeby grał od razu. I w sumie nie wejdzie Pepson, tylko Ramsey. Ałach, kurwa. Przydałby się nabór na lewego skrzydłowego. Mam jednego lewego skrzydłowego na wypożyczeniu właśnie. Ale ja nie wiem, czy on nie grał gorzej jeszcze. No może ta strona po prostu jest jakaś przeklęta. Teraz, dobra okazja, Nartosz! Łatwo to łapie Robert Sanchez. To jeszcze raz Krzysiu! Broni bramkarz. Z rożnego to ja chyba nigdy nie strzeliłem. Tak! Nie! Jak on to wyjął? Lukas Lexus! Prawie pusta bramka to była. Z linii wybija bramkarz nogą. Tutaj dobrze na Bosaka też piłka się odbiła, no ale dlaczego nie ma bramki? Powiedziałem, że nie ma z rożnego, nic nie siada i teraz mogło być. Kurwa mać, ale zjebałem. Dobra, ratuj naszą drużynę. Dzięki. Czy to będzie czerwona kartka? Ty nie! Żółta! <laughs> Ale fart. Wchodzi Bułat. I jeszcze Dejana Gawrońskiego wstawmy.
Karny! Śmieciu! Fuck! Dobrze, jest jeszcze Ramsey Ice-T i tutaj jest Krzysiowski. Dobrze! Kurwa, kurwa. No to będzie koniec meczu. Niestety, przegrywamy, podlegliśmy. Nie musimy cały czas wygrywać, ale Chelsea jest naprawdę dobre. Cały czas. Nic na to by nie wskazywało, serio. A oni dobrze grają. Tak wyglądają oceny i tak wygląda kolejka dziewiąta. Mamy? Nie, już nie mamy lidera, cholera. Tyle samo punktów co lider, ale jednak spadamy na drugie miejsce, bo mamy słabsze gol ratio. Mimo że strzelamy tyle bramek i tak mamy słabsze. No bo też sporo tracimy. Ale to nic, i tak cały czas jest naprawdę nieźle. Zobaczmy, z kim zagramy w następnym odcinku. I widzę, że będzie grubo. Oj, widzę, że będzie grubo! Oj, jak grubo. Obydwa Manchestery z rzędu i później jeszcze Newcastle, czyli lider. Ja pierdzielę, ale meczycha będą. O, mamy wypożyczenie dla Trenta, Portimonense. Najlepsza jedenastka miesiąca, Krzysiowski i Nartoszowski. I mamy overole plus jeden dla Nartoszowskiego. Ma już osiemdziesiąt trzy. Plus jeden dla Czarnickiego, Kosiarki i Trenta właśnie. I Johnsona. Sporo. A nie, to nie jest wypożyczenie. Ja pierdzielę. Nie chcę go sprzedawać. Ja chcę go wysłać na wypożyczenie jedynie. Więc to był transfer, a czyli, czyli jeszcze wypożyczenia nie ma. No i na dzisiaj to tyle. Jutro będzie niesamowity odcinek. Gramy z niesamowitymi drużynami. United jest trzecie, Newcastle jest pierwsze, Manchester City jest dopiero siódme, ale to cały czas jest City i wygrało poprzednią ligę, więc no nie, nie wiem, co to będzie. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Zabawa noc, zabawy dzień i oto cholera, zaraz się pozbieram, myję się raz, bywa i tak, nie